Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Seweryn Siemianowski, prezes Ruchu Chorzów. Dzień dobry.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Tak ze dwa miesiące temu to pan myślał, że będzie łatwiej?
No nie, yy, myślałem, że będzie łatwiej, ale, <laughs> ale nie jest, ale, ale nie, nie jest łatwiej, także.
<laughs> Tak. Siedem meczów, sześć punktów, sześć goli, jedno zwycięstwo. No łatwo nie jest właśnie.
No, to zderzenie z Ekstraklasą takie czasami jest bolesne, ale, ale też nie jest tragiczne, bo, bo myślę, że no, większość meczów nie jest przegranych, także tu jest y, trzy porażki, trzy, trzy remisy i jedno zwycięstwo, tak myślę, że to a, nie jest aż tak tragicznie. Parę punktów więcej byśmy byli może tam dużo wyżej, ale, ale spokojnie, trzeba cierpliwie, jak mówię, w tym większym basenie popływać, bo, bo to jest ta sama woda, także tu też nie ma się czego bać i, i myślę, że nasi e, piłkarze też to już e, pomału adoptują jakby.
A to Ekstraklasa was czymś zaskoczyła, was, zwłaszcza piłkarzy. Czy, czy, czy też tak kibice Ruchu powinni być na to przygotowani, że ta walka o utrzymanie będzie mozolna?
No na pewno tutaj pół ligi się będzie biło o utrzymanie, bo, bo jest bardzo wyrównana w tym roku liga, nikt, nikt nie został gdzieś tam całkiem bez, bez punktu gdzieś i, i na pewno do ostatniej kolejki będzie walka o utrzymanie i też o, o wyższe cele myślę, że tak samo będzie, bo no i tu na pewno muszą nasi kibice trochę przestawić się z tym myśleniem, jakie było przez ostatnie trzy lata, bo wtedy na, chyba na sto piętnaście meczów było siedemdziesiąt zwycięstw, trzydzieści remisów chyba i tylko piętnaście porażek, także myślę, że teraz Teraz troszeczkę to się może delikatnie zmienić, ale, ale mówię, no zawsze, zawsze nasz, nasz zespół wychodzi na boisko, chce wygrać mecz i walczy do, do, do padłego i zawsze te emocje gwarantują, także wszystkich zawsze zapraszam na, na mecze, bo, bo warto, warto to oglądać.
No z całą pewnością kibice Ruchu śledzą też kampanię wyborczą. Pytanie w związku z tym, co się dzieje z wnioskiem o dofinansowanie budowy stadionu, wnioskiem, który dwa i pół miesiąca temu trafił do Ministerstwa Sportu.
Czyli da, dalej jest to jakby w tym, w tym, na tej samej, e, w tym samym miejscu, bo czekamy na, na rozstrzygnięcie konkursu w ministerstwie. Do trzydziestego września prawdopodobnie będzie to rozstrzygnięte. A miasto też Chorzów już zapełniło też e, drugą połowę jakby e, tych środków i, i myślę, że, że w końcu będziemy się mogli też cieszyć z tego, że, że powstanie cały obiekt naraz w ciągu, w ciągu e, tych trzech kolejnych lat.
Macie jakikolwiek sygnał od końca czerwca, kiedy ten wniosek trafił do ministerstwa, że nie wiem, niczego nie brakuje, wszystko jest w porządku, dokumenty skompletowane, kwoty się zgadzają.
No czyli na razie, na, <laughs> na razie wszystko jest jakby na, na dobrej drodze, trzeba po prostu się uzbroić w cierpliwość i, i czekać na ten, na ten werdykt.
A czemu to tak długo trwa?
Po prostu tak to było zaplanowane, że, że do trzydziestego czerwca był nabór tych wniosków, a do trzydziestego września jest rozstrzygnięcie tego konkursu. Może ten lekki być poślizg, chociaż nie chciałbym, żeby taki, taki, takowy był.
No jak, jak się poślizgniecie poza wybory, to może być różnie, ale nie obawia się pan, że Ruch i stadion w Chorzowie staną się przedmiotem kampanii wyborczej premiera na Śląsku?
<laughs> No możliwe, że tak będzie. Ja mówię, no jeżeli, jeżeli ktoś chce pomóc, no to też, też może się tam gdzieś ogrzać też przy tym ogniu, także tutaj myślę, że tutaj wszyscy na tym zyskają. Tak jak cały czas powtarzałem, że ponad podziałami e, wszyscy to, to stworzą, bo, bo naprawdę to się, to się tutaj należy i, e, i jak, jak mało co w życiu i myślę, że, e, że ten obiekt w końcu powstanie, bo jesteśmy ostatnim klubem, który, który nie ma takiego nowoczesnego obiektu.
Seweryn Siemianowski, prezes Ruchu Chorzów jest dziś z nami. Za sekundę dogrywka w sieci. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Seweryn Siemianowski, prezes Ruchu Chorzów jest naszym gościem po raz drugi.
Witam bardzo serdecznie.
Witamy pana, witamy państwa. Yy, panu nie proponowano startu w wyborach?
Nie, nie i nawet dobrze. <laughs> Nie, już jest co, jest co robić, także nie, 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 w tym kierunku nie idziemy. <laughs> Trzeba, trzeba robić tutaj, roboty w klubie jest na, na tyle dużo, że, że naprawdę, naprawdę, a to też nie jest, nie jest moja bajka.
Yy, te pieniądze, wracając do pieniędzy i do yy, budowy stadionu, na który yy, czekają kibice Ruchu, nie tylko w Chorzowie. One mają trafić do, do Chorzowa z konkursu, yy, czy w ramach konkursu w Ministerstwie Sportu, tak? Dobrze pamiętam?
Tak jest, tak jest. Konkurs strategicznych inwestycji sportowych, także myślę, że, że to w takiej, w takiej formie wejdzie. Jest to zaplanowane na trzy lata, także jest to, jest to rozbita kwota na trzy lata, także myślę też ani tego, ani to ministerstwo, ani też miasta też nie zabije aż, aż po, aż po, aż po sufit, jak to mówią, także e, myślę, że to, to jest taki najwyższy moment, żeby to e, już zrobić.
Panie prezesie, ale konkurs to tak, wie pan, konkurs piękności, konkurs rzutów karnych na przykład, to, to tak rozstrzygnięcia nie znamy przed, e, przed e, tym, jak wszyscy staną do tej rywalizacji, a ten konkurs to premier już chyba dawno rozstrzygnął. Jakoś wiosną chyba.
Czyli mam nadzieję, że tak, że będzie ten werdykt jakby pozytywny, bo, bo mówię, no na pewno wszyscy, wszyscy mogą na tym, na tym tylko e, wygrać i, i, i myślę, to taki będzie gdzieś tam taki mały pomnik dla, dla tych, którzy, którzy dążyli do tego, żeby, żeby ten, ten obiekt powstał.
Rozumiem, że po tych wszystkich latach władzom Ruchu, zresztą władzom każdego klubu byłoby wszystko jedno, czy ten stadion zbuduje państwo, miasto, województwo, powiat, czy ktokolwiek, czy, czy, czy prywatny biznes. Natomiast słyszał pan już pretensje z innych miast w związku z tym, że przypomnijmy ten konkurs, pula w tym konkursie to sto czterdzieści milionów, sto milionów trafia do Chorzowa, zdaje się, tak obiecywał premier, i do Ruchu.
No na pewno to jest, ta kwota będzie rozbita na trzy lata, także to na pewno no, no były sygnały od razu, że, że no wiadomo, tych, którzy już wcześniej jakby swoje tylko pieniądze wydali miejskie, także na pewno to jest jakieś takie przykre, przykre też zdarzenie dla, dla innych, ale, No mówię, no jesteśmy w takich czasach, jak jesteśmy i, i prawie tak się musiało wszystko złożyć, żeby i tak te, te klocki się powinny teraz poukładać, że, że w taki sposób to będzie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt jakby e, budowane. Także tutaj też no, trzeba to po prostu przegryźć i, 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 i robić, robić swoje.
W Sosnow, pamiętam, że z Sosnowca był chyba taki sygnał. Gratulowali oczywiście pieniędzy ruchowi, pieniędzy od premiera i Chorzowowi, ale prezydent chyba apelował do premiera, żeby może też do lodowiska w Sosnowcu coś dorzucił.
Znaczy, no mówię, na, na pewno no każde, każda złotówka, którą, która jest wydana z, czy, czy z państwa, czy z miasta na, na sport, no to myślę, że to jest dobrze wydana e, złotówka, także trzeba, trzeba po prostu też tak trosze, troszeczkę szerzej na to patrzeć. No i, i myślę, że tutaj też wiadomo, że no trzeba, trzeba gdzieś po prostu te jakby te wpływy mieć na, ty, na tyle, żeby, żeby też właśnie w, w danym, danym mieście coś, coś powstało, a, a każdy ma takie same możliwości, także, tak, także każdy może, może to robić. Też trzeba czekać, wiadomo, do, do rozstrzygnięcia, czy, czy te, te środki wpłyną, bo mówię, dopiero pieniądze trzeba liczyć, jeżeli, jeżeli są na koncie, także tak to, <laughs> tak to wygląda.
No nie no, jak premier obiecał, to, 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 to przecież święte. Natomiast co jeżeli yy, PiS przegra wybory albo zmieni się premier, nawet w, takiej, yy, w takim układzie władzy te pieniądze będą z jakąś gwarancją, no, jeżeli konkurs będzie rozstrzygnięty do, do wyborów, to będą z gwarancją, tak?
No myślę, że tak, bo jeżeli to będzie, będzie klepnięte, no to myślę, że też te prawo potem wstecz już nie będzie działać, tylko po prostu e, będzie to realizowane, bo mówię, na pewno to jest na, na kolejne trzy lata. No i obojętnie jaka władza będzie, no to myślę, że też no, każdy będzie chciał, żeby te, ten, ten cel został zrealizowany, bo mówię, to, to nie są aż w skali, w skali czy ministerstwa, czy, czy, czy kraju, czy nawet miasta, to aż znowu nie są takie, takie środki, które, które, które by to zabiło.
Nie no, miasto mówi, że największa inwestycja w wolnej Polsce, że tak powiem chyba.
Tak, tak, tak. No miasto, miasto na pewno to jest, dla, dla miasta jest to, jest to dotkliwy, dotkliwy wydatek, ale, mm, ale myślę, że tutaj w ministerstwie też sobie z tym poradzą, bo, no bo myślę, że takie, takie środki, jeżeli są serio rozbite na, na, na trzy kolejne lata, no myślę, że to też, też po prostu są do, do, do ogarnięcia.
Panie prezesie, no, nie myśleliście o takim montażu, że może inne miasta by się dorzuciły do tego stadionu ruchu, biorąc pod uwagę, to tam kibiców macie i w Świętochłowicach, i w Katowicach, i jeszcze paru innych śląskich miastach.
No, no wtedy, wtedy myślę, że znaczy jeżeli byśmy wszystkie te nasze miasta niebieskie dokoptowali, to na, na pewno by to było do, do zrobienia nawet, nawet razy dwa, bo, bo tych miast naprawdę jest dużo i coraz więcej, także myślę, że, że to by było dużo łatwiejsze.
Znaczy jest dyskusja, są, pewnie będzie dyskusja, kiedy te, ten konkurs będzie rozstrzygnięty, czy państwo powinno budować stadion w Chorzowie za pieniądze publiczne, czy nie. No, pani wicemarszałek Gabriela Morawska-Stanecka też zresztą w tym studiu tak powątpiewała. Być może przyszła senatorka z Chorzowa zresztą powątpiewała, czy państwo powinno jakby czymś takim się zajmować.
No, no na pewno nie, nie wszystkim to jest gdzieś tam e, po drodze. Tak jak mówię, no też nie, nie wszyscy kochają, połowa może kochać ruch, połowa nienawidzić, także to jest po prostu...
No to nie chodzi, nie chodzi chyba o, o ruch, bo
Czy, czy to chodzi, no, to chodzi o to właśnie o, o wydatek sam, tak, ale, ale myślę, że tutaj no, różne też są głosy, a, a mówię, no każdy jednak to, myślę, myślę, że jak, jak to powstanie, to też każdy będzie miał z tego satysfakcję.
porzucając fantazję, e, ile meczów w Gliwicach wam zostało przed przeprowadzką na Stadion Śląski?
Jeszcze dwa mecze, jeszcze gramy z Rakowem i, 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 z, i z Pogonią i potem przechodzimy dwudziestego ósmego października, przechodzimy już na Stadion Śląski i zaczynamy meczem ze Śląskiem Wrocław.
Ruch Śląsk Wrocław na Stadionie Śląskim. Jaka publiczność?
No liczymy na jakieś, no jest, planujemy na, na około trzydzieści tysięcy, myślę, że, że jest to, jest to, jest to realne. Mówię, no, je, wszyscy jeżdżą do, nasi kibice jeżdżą do, do Gliwic i myślę, że w, w ilości dziesięć tysięcy, myślę, że każdy, jeżeli weźmie tylko ze sobą dwie osoby, to, to już te, ta frekwencja będzie, będzie osiągnięta.
Panie prezesie, to wy za mały stadion planujecie w Chorzowie w takim razie, na kilkanaście tysięcy.
Nie, myślę, że, że to będzie taki optymalny stadion do, do, do gry w, w codziennych rozgrywkach, a, a przy większych eventach zawsze myślę, że będzie, będzie pod ręką też Stadion Śląski, który, który dobrze z nami współpracuje.
Czyli niezależnie od tego, czy będzie stadion przy Cichej nowy, czy nie, to, to w takie mecze jak, nie wiem, z Górnikiem czy z Legią na Śląskim.
Większe będziemy mogli zawsze tam grać, także te, no jeżeli, jeżeli będzie taka, taka wola i taka, taka frekwencja, wiadomo, wszystko się będzie na pewno odbijało od, od tego, czy w jakiej będziemy lidze, na jakim miejscu, jakie będą wyniki, jak to będzie wszystko wyglądało, bo jednak to też te wyniki jakby tutaj generują to, czy, czy ta frekwencja jest duża, czy, czy, czy średnia, czy mała.
No bo to tak terminarz się dla was chyba dobrze ułożył wiosną, na Śląskim właśnie. To wszystkie najważniejsze mecze, tak?
Mhm.
I z Legią, i z Górnikiem.
Tak. Z, tak jest i z Lechem, z, z Górnikiem, z Legią i przede wszystkim też w urodziny nasze e, mniej więcej będzie, będzie mecz z, z Widzewem, także myślę, że to będą takie rekordy lig, ligi, jeśli chodzi o frekwencję na polskich y, ligowych boiskach.
A piłkarze znają ten Stadion Śląski? Piłkarze, którzy... Chyba wielu waszych piłkarzy w tym <laughs> sezonie to w ogóle po raz pierwszy powąchało murawę w Ekstraklasie.
No na razie to znają z opowieści, ale, ale i te z szatni, i, tak, i z szatni, i z szatni na pewno te, też, bo też korzystaliśmy przy odnowach biologicznych, przy, taki, przy takimi ważnymi e, meczami, e, też właśnie korzystaliśmy z tego obiektu, ale myślę, że, że każdy z niecierpliwością czeka, żeby na tym stadionie zagrać, bo to jest, myślę, taka, taka sól dla, dla każdego piłkarza, żeby na takich obiektach e, grać.
<laughs> Z, opowie- z opowieści prezesa. A czym się różni gra na takim stadionie kompaktowym, nazwijmy to jak Piast Gliwice, a takim potworem jak Stadion Śląski?
No na pewno tym, że no, na, na Pieście, na takim, Piast ma typowo taki piłkarski ten, ten stadion, który, gdzie ta bliskość do, do linii boiska jest, jest bardzo bliska i każdy, każdy ten kontakt bardzo, bardzo odczuwa. A, no a tam, a wiadomo, na Stadionie Śląskim jednak to jest lekkoatletyczny stadion, ale też ma swoje walory, bo też ma dobrą akustykę w porównaniu nawet z, z, z Narodowym w Warszawie, to ta akustyka jest, jest troszeczkę lepsza może. I też myślę, że przy, przy naszym dopingu też to się będzie niosło i, i myślę, że też będzie taka wspaniała atmosfera, jak jest, jak jest w Gliwicach.
Tymczasem przed wami po przerwie reprezentacyjnej mecz, pierwszy mecz z Górnikiem po ilu latach? Pierwszy mecz ligowy?
Ostatnio, no ligowy, ligowy, bo ostatnio graliśmy w Pucharze Polski, no po sześciu, sześciu, tak, myślę, że koło, coś koło tego.
Czyli,
Także troszeczkę wszyscy będą stęsknieni na takie, na takie derby. Szkoda, że, że, że no, no nie będzie, nie będzie kibiców naszych, bo, bo też jest i remont na, na, na Roosevelta, ale myślę, że na, na, na wiosnę już te, te derby będą takie w pełnej krasie i
czyli ten mecz w Zabrzu bez, tylko, tylko z kibicami gospodarzy?
tak wszystkie, tak, bo wszystkie, wszystkie teraz mecze Górnika się też odbywają jakby bez udziału.
Po starej znajomości nie wpuszczą chociaż jakiegoś jednego sektora z Chorzowa?
<laughs> To tak to nie działa. <laughs> Tak to nie działa. Nie, po prostu, po prostu jest remont tej czwartej trybuny, także tutaj to, to też jest jakby naturalne.
No to w ogóle to nie, niebawem, za parę lat to, to i, i Górnik, i Ruch w końcu, po latach, z nowymi stadionami. E, natomiast e, patrząc na, mm, na ten pojedynek, który przed wami z Górnikiem i patrząc na to, jak wygląda tabela, to Górnik też e, nie zaliczył startu marzeń po bardzo dobrej końcówce w sumie poprzedniego sezonu. To, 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 to i jak pan na to patrzy?
No,
Też patrząc, yy, widząc potencjał też tej drużyny.
no, no każdy ma swoje problemy, też Górnik tutaj sprzedał paru, paru zawodników, którzy, którzy byli kluczowi i teraz muszą po prostu gdzieś to um, gdzieś tutaj nadrobić to pracą i, i, i też dobrymi transferami. Myślę, że trener tam, trener, trener Urban też swoją robotę robi i, i, i też, no myślę, że każdy się gdzieś tutaj wydostanie z tej strefy, oby, oby te nasze wszystkie śląskie też kluby się utrzymały w tej lidze, bo to mówię, to też jest bardziej atrakcyjna wtedy liga. Na razie są cztery kluby, może być jeszcze, jeszcze więcej, ale tak kiedyś było, ale, ale mówię, no na pewno, na pewno każdy, każdy ten start ma trudny i, i każdy ma swoje problemy. Tylko trzeba po prostu je teraz jak najszybciej rozwiązać i, i, i piąć się w tabeli, bo nawet Śląsk Wrocław, który, który był na, na ostatnim praktycznie miejscu po czterech zwycięstwach z rzędu, jest na pierwszym, także tutaj to się wszystko może zdarzyć.
Czego brakuje tej drużynie, drużynie Ruchu oczywiście dzisiaj? To, to jest kwestia doświadczenia, czy, czy widzi pan, że zimą będzie duży ruch w interesie, jeżeli chodzi o transfery?
Nie, no to jest wszystko kwestia, kwestia ogrania, kwestia doświadczenia, na pewno trochę takiej bojaźni, bo w pierwszych, pierwszych meczach gdzieś i też ponad dziesięciu zawodników debiutowało w ogóle w tej lidze, także też się nie ma co chłopakom dziwić, że, że, że na początku gdzieś była ta trema i po prostu z każdym, z każdym meczem kolejnym widać, że, że to już coraz lepiej wychodzi. Też y, trzeba podkreślić to, że gramy też z samymi Polakami. Y, Jeszcze nasz Janek, nawet Sedlak, nasz jedyny Czech w kadrze, jeszcze nie, nie zdążył zadebiutować, ale, ale mówię, no tych, tych chłopaków bardzo dużo debiutuje i po prostu z tego się może to bierze i, i mówię, ale już tą odwagę już teraz coraz bardziej widać, nawet w ostatnim meczu ilość strzałów, ilość, wiadomo, przebiegniętych kilometrów zawsze mamy dużo, zawsze walka jest o każdy centymetr, to zawsze gwarantujemy, emocje są, także nie, ani, ani nie odjeżdżamy in minus żadnemu zespołowi, a też
To nie ma takiej, takiej reakcji, że o kurczę, to chyba za wysokie progi, trenerze, prezesie.
no nie, myślę, że nie. Nie ma czego się bać też. Wiadomo, trzeba mieć respekt do, do przeciwnika, trzeba mieć pokorę, ale, ale trzeba też nie bać się na boisku i, i robić swoje. Myślę, że, że chłopcy to wiedzą i, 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 tak, i tak to z meczu na mecz powinno być coraz lepiej.
Te, te wielkie, pierwsze, wielkie, od sześciu lat pierwsze wielkie derby Śląska w Zabrzu, to co? Jaka prognoza? Jaki wynik pan przewiduje?
No, pff, myślę, że pozytywny. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy.
Pozytywny to będzie remis.
No, czy, no, myślę, że najważniejsze, żeby, żeby też był atrakcyjny dla, dla oka, bo, bo też nie wszystkie te derby wyglądają e, okazale, no nawet po, po, porównując gdzieś tam e, ten, ten ostatni mecz Górnika z, z Piastem, no to, to, to naprawdę e, każdy na pewno życzyłby sobie lepszego widowiska i, i, i oby, oby takie właśnie też było, a, a wiadomo, to wszystko gdzieś na tym prostokącie zielonym się rozstrzygnie, także tutaj e, nie można być ani za pewny siebie, ani, ani też bojaźliwie podchodzić do, do tego meczu.
Panie prezesie, na koniec jeszcze y, piłka reprezentacyjna. Y, coś będzie z tej drużyny w takim układzie, z takim trenerem y, po tym bardzo wyboistym starcie eliminacji?
No myślę, że teraz te, te następne teraz dwa mecze, myślę, że to wszystko rozstrzygną, bo, bo mówię, jeżeli będzie sześć punktów, to jest wszystko, to jest tyle, co, co każdy oczekuje, bo to jest ten taki, e, to jest nadrobienie jakby tego, co, co się wcześniej straciło.
Da się to, da się to nadrobić, to się wcześniej straciło?
Wszystko się da, wszystko się da, trzeba pozytywnie myśleć. Jeżeli się nie da, no to, to na pewno, na pewno gdzieś tam będzie trzęsienie ziemi, ale, ale, ale mówię, trzeba zawsze wierzyć w ten zespół nasz narodowy, no bo to też na, to jest nasza wizytówka też i też jakby tam w tych rankingach, czy klubowych, czy, czy, czy musimy się gdzieś tam piąć, bo, bo wtedy też atrakcyjność naszych i zawodników naszej ligi będzie coraz, coraz jakby droższa.
A to, że y, ten start jest tak rozczarowujący, te porażki w meczach, których no, raczej y, nikt porażki się nie spodziewał, to wynika właściwie pańskim zdaniem czego?
Znaczy no, myślę, wydaje, że to, że to też było gdzieś tam brak konsekwencji, brak takiej może pokory, gdzieś tutaj wygrywamy, niby, niby wszystko pod kontrolą, no ale piłka jest przewrotna, także tutaj czasami jeden mecz, jeden, jeden moment w, w meczu decyduje o tym, że, że nagle ten, ten układ się gdzieś tam rozsypuje i, i, i wszystko, wszystko się do, do góry nogami gdzieś odwraca i tak się, tak się niestety stało. Może trochę też właśnie nasi piłkarze zlekceważyli trochę tych, tych przeciwników i, i może też dlatego, ale, ale mówię, jeżeli polski piłkarz jest zmotywowany, wie czego chce, to, to naprawdę jest w stanie wygrać z każdym i, i też tego oczekujemy jakby od, od reprezentacji.
Mamy lepszego trenera y, prawdopodobnie niż, niż mieliśmy, y, chociażby na mundialu.
Płakaliśmy oglądając te mecze. Natomiast no, na czym, na czym tu może polegać problem? To jest, Santos jest człowiekiem, który zaliczył, no, ma za sobą e, co najmniej imponującą karierę e, na tym stanowisku w innych, z innymi reprezentacjami. Czemu tu na razie nie wychodzi?
Znaczy mówię, no to nie jest tak powiedziane, że jest, mamy lepszego czy, czy gorszego trenera. No, trener, trener po prostu, trenera zawsze rozliczają wyniki i, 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 tu, i tu co było kiedyś albo co będzie później, to, to nikogo nie interesuje, tylko tu i teraz, tak? I każdy, każdy kibic do tego podchodzi i dopiero po, po wykonanej robocie można go ocenić. Także też, też bym nie chciał tutaj od razu porównywać tutaj trenera Michniewicza do, do, do trenera Santosa, bo, bo na pewno, na pewno to są całkiem inne charaktery, całkiem inne osobowości i, i każdy ma swoje plusy, każdy ma swoje minusy, także teraz tylko kwestia jak, jak on jest w stanie wy, wyciągnąć z tej, z tej właśnie, z tego zespołu w kryzysowym momencie te najlepsze te walory, które, które trzeba pokazać na boisku, a te, a te słabe właśnie zakryć. I to, i to jest właśnie chyba najważniejsza rzecz w tej, w tej pracy selekcjonera, tak? I to, to nie jest łatwe.
A, a jest jakiś problem, z, znaczy jest problem oczywiście, na ile on będzie wpływał na i wpływa na wyniki tej drużyny, problem z atmosferą, otoczką wokół tej narodowej piłki. Mamy historię z, czy wręcz skandal z człowiekiem skazanym za korupcję, który, który towarzyszył tej reprezentacji, ale to już przeszłość dzisiaj i wszyscy mówią o wywiadzie Lewandowskiego. Dość zaskakującym też i, i, i miejscami, czy nawet szokującym dla ludzi, którzy też w tej reprezentacji są.
No na pewno, mówię, ten, ten wynik na pewno generuje, generuje wiele szczegółów i tu i, i trener to nie jest tylko człowiek, który musi przyjść i zrobić jeden trening i e, gdzieś tam poustawiać to taktycznie, bo, bo to jest za mało. Tu właśnie trzeba dbać też o właśnie o te wszystkie e, dookoła drużynowe sprawy, bo, bo to jest, to jest klub szczególnie, e, szczególnie w, w reprezentacji, gdzie, gdzie ten jakby kontakt z tymi zawodnikami jest na tyle krótki i, i musi być na tyle intensywny, żeby, żeby tych chłopaków gdzieś tam spiąć w jedną całość i, i pomimo tego, że każdy gra w swoim klubie, e, może czasami nawet na innych pozycjach, to trzeba po prostu tak to poustawiać i też tak ich jakby zgadać, żeby, żeby, żeby ten cel swój osiągnąć. Także tutaj myślę, że to jest, to jest właśnie rola trenera i nie jest właśnie, jeżeli zespół gra samograj tak zwany, no to, no to, no to wiadomo, że każdego idzie wysłać na, na taki mecz, a tu właśnie, yy, właśnie z doświadczenia trenera właśnie musi wynikać to, czy, czy umie zareagować w takiej sytuacji e, i, i odpowiednio właśnie zareagować.
Gdyby w ruchu na przykład, w czasach, nawet w zeszłym sezonie, gwiazda drużyny udzieliła takiego wywiadu, to Niech się pan postawi w sytuacji trenera, prezesa i innych. Co by pan zrobił?
No nie jest to na pewno sympatyczne, no ale, ale mówię, no, trzeba potem reagować na, na tyle, na ile jakby stać tą reprezentację, tak? Czy, czy po prostu stać nas na, na, na to, żeby, żeby Robert nie grał w tej, w tej reprezentacji, czy po prostu, czy, czy...
A to takie mogą być skut- mogły być skutki?
Mogłyby być, tak? Jasne, że to, to wszystko zależy od, od tego, jak, jaki się ma też potencjał w tej, w tej kadrze i mówię, jeżeli będziemy mieć, my musimy też dążyć jako Polacy, żeby było takich Robertów dwudziestu, tak? I to, i to jest, i to jest fajne i do tego trzeba dążyć, tak? Ale na razie, na razie jest, wiadomo, jeden, ale, ale wszystko przed nami, a to też jest robota u podstaw i to mówię od, od najmłodszych lat, tak tyle samo talentów się rodzi na, na, w Polsce, co, co na całym świecie i trzeba po prostu dobrze szkolić.
Tak w Ruchu Chorzów, jak i na przodzie Lipiny na przykład. A yy, ostatnie pytanie. Który pił- jednego piłkarza proszę wskazać Ruchu Chorzów, który pańskim zdaniem pierwszy zagra w, re- w reprezentacji dzisiejszego Ruchu?
Na razie gra w młodzieżowej gra Tomek, Tomek Wójtowicz. Nie wiem, kto zagra. Nie wiem, kto zagra. Każdemu życzę oczywiście, bo ka- każdy ma potencjał do tego, żeby, żeby, żeby w tej reprezentacji zagrać, bo też myślę, że nasi zawodnicy też nie, nie są w niczym gorsi, żeby, żeby po prostu gdzieś taką szansę dostać, ale mówię, to wszystko po, pomalutku, tak? Nasi zawodnicy niedawno jeszcze grali w trzeciej lidze i to pół połowę praktycznie składu grało w trzeciej lidze i, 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 się, i się fajnie rozwijają, cały czas idą do przodu, są teraz w Ekstraklasie, a, a to by był następny szczebel i też było to fajne, tak? Ale, ale mówię, na razie trzeba robić swoje, na tym szczeblu się utrzymać, udowodnić, że, że na, na, na niego zasługujemy.
Seweryn Siemianowski, prezes Ruchu Chorzów, był dziś z nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia, do zobaczenia i do usłyszenia.